A ten ma więcej.
Ludwik XIV posiada władzę absolutną.
A nie, dobrze.
Co zarządził, to wykonał.
No to No to tak.
Absolutną.
Nie, bo ten ma na dole. Ten ma na górze.
No to ma na dole.
Gdy Archimedes zaczął się kąpać, to woda wyparła go na ulicę, gdzie zaczął biegać i krzyczeć.
Jezu, gardło mnie już boli.
Gdy Edisonowi zaświeciło coś w głowie, to wynalazł żarówkę.
Dobra.
Nie wiem, w końcu. Czy on... Tak to jest.
Sfinksy to są lwy z wyjątkiem głowy.
No wypił.
Potrzymaj. Ja sprawdzę przez okulary. Tak jest, jak się ma nowego przyjaciela i dopiero się go rozszyfrowuje.
No.
Nie.
Duży.
Czy on ma czerwony?
Szczególnie jak ma więcej niż centymetr.
Look on, look on, look on, look on.
Ja muszę sprawdzić, czy on...
No coś się dzieje, coś
Tu jest też dobre.
Pokaż.
mruga.
Mruga, ale czy to...
Duży wpływ na
Zielone.
Gdzie ma czerwone?
rozwój kultury miał Cyryl i jego metody.
A dobra, wszystko gra.
To znam.
Aleksander zachęcał wojów, by żenili się z Persami.